Dzień dobry, kochani. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić taką ozdobę świąteczną, taką bańkę na choinkę. Potrzebujemy włóczkę. Ja pracuję tutaj na YarnArt Jeansie. Do tego szydełko. Tutaj 3 mm. Oprócz tego potrzebujemy troszkę innego kolorku na zawieszkę i biały kolor na gwiazdkę. Tutaj na wyszycie. Oprócz tego jeszcze trochę wypełnienia, nożyczki i igiełkę dziewiarską. To co, kochani, zaczynamy. Zaczynamy od naszego magicznego kółeczka. I na naszym kółeczku musimy wykonać 7 półsłupków. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty i siódmy półsłupek. Zaciskamy nasze kółko i teraz wykonujemy w każdym półsłupku po dwa półsłupki, czyli 7 razy 2 w jednym. Pierwsze powtórzenie, drugie, trzecie. A ja Was jeszcze, kochani, zachęcam do łapki w górę i do subskrypcji i do dzwoneczka, bo już powolutku wchodzimy w okres świąteczny. Także coraz częściej już się będą filmiki związane z Bożym Narodzeniem pokazywać. A żeby Was właśnie nic nie ominęło, to serdecznie zapraszam do zostawienia tego subika. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7 powtórzeń mamy. Teraz musimy wykonać 7 powtórzeń, jeden półsłupek nad półsłupkiem i dwa półsłupki w jednym. Raz, raz, dwa. Raz, raz, dwa. Raz, dwa. Raz, raz, dwa. Raz, dwa. Raz i dwa. Mamy 7 powtórzeń. Teraz kolejne 7 powtórzeń będzie po dwa półsłupki, każdy półsłupek nad półsłupkiem i dwa w jednym. I mamy raz, dwa i dwa w jednym. Raz, dwa, oj, 2 i 2 w jednym. Raz, 2 i 2 w jednym i dalej. 2 w jednym, raz, 2, 2 w jednym, raz, 2 i 2 w jednym. Teraz musimy zrobić, wiecie, jeszcze przeliczę, czy aby na pewno mamy wszystko. Tu jest 2 w jednym. Poczekajcie, przeliczę sobie te oczka. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 4, 26, 27. Aha, czyli jeszcze jedno powtórzenie jednak musimy zrobić, żeby było 28 półsłupków tutaj na naszym okręgu. Tak, teraz nam się zgadza, mamy 28 półsłupków w tym okrążeniu i w następnym musimy wykonać 3 półsłupki, każdy półsłupek nad półsłupkiem i 2 półsłupki w jednym. Raz i 2. I tak, kochani, robimy 7 razy. 2, 3, raz, 2. Mamy drugie powtórzenie. Raz, 2, 3, raz, 2 w jednym. Trzecie powtórzenie. Raz, 2, 3, 2 w jednym. Czwarte. Raz, 2, 3, 2 w jednym. Piąte powtórzenie. Raz, 2, 3, 2 w jednym. Raz, 2 w jednym. Szóste. I raz, 2, 3, 2 w jednym. I mamy siódme powtórzenie. I teraz kolejne okrążenie. Znaczy po tym okrążeniu mamy 35 półsłupków na okręgu. I teraz lecimy i wykonujemy 4 półsłupki, każdy półsłupek nad półsłupkiem i 2 w jednym. Raz, 2, 3, 4, 2 w jednym. Raz, 2, 3, 4, 2 w jednym i raz, 2, 3, 4, 2 w jednym.
1, 2, 3, 4, 2 w jednym, 1, 2, 3, 4, 2 w jednym. I tutaj sprawdzamy raz, dwa. Mam na razie 3 półsłupki tutaj, więc muszę jeszcze wykonać powtórzenie. 2, 3, 4, 2 w jednym. I znowu liczę między podwójnym półsłupkiem i tutaj podwójnym półsłupkiem kolejnym. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, czyli to okrążenie mamy zakończone. I teraz ostatnie poszerzające, kochani, okrążenie to jest 5 półsłupków. Raz, dwa, trzy, cztery, 5 półsłupków, każdy półsłupek nad półsłupkiem i 2 w jednym. I tak jak w każdym poprzednim okrążeniu powtarzamy takie coś 7 razy. Mamy drugie powtórzenie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Trzecie powtórzenie, przepraszam, 2 w jednym. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 2 w jednym. 1, 2, 3, 4, 5, 2 w jednym. Raz, 2, 3, 4, 5, 2 w jednym. 1, 2, 3, 4, 5, 2 w jednym, 2, 4, 5, czyli okrążenie mamy zakończone. I teraz przez dwa ostatnie okrążenia musimy wykonać po 49 półsłupków. Czyli, kochani, lecimy 98 półsłupków, każdy półsłupek nad półsłupkiem i potem ucinamy nitkę troszeczkę, odrobinkę dłuższą zostawiamy i wykonujemy dwa takie elementy. Tyle, że w tym drugim elemencie już tej nitki nie ucinamy, bo tą nitką będziemy zszywać. Raz jeszcze powiem, robimy 98 półsłupków, każdy półsłupek nad półsłupkiem. Mamy dwa nasze elementy. Tutaj, tak jak mówiłam, w jednym nitka ucięta. Tutaj jest drugi element, który zrobiłam. I teraz robimy tak.
Mamy włóczkę na szydełku. Przykładamy do siebie obie strony, tak by te nasze niteczki były w środku. Przeciągamy pętelkę z tego drugiego elementu przez szydełko. Nitkę oczywiście musimy schować tutaj do tyłu, bo ją będziemy w trakcie robótki też chować. I teraz tą niteczkę sobie dajemy tu z tyłu, tą dłuższą. I teraz musimy przez obie te pętelki przeciągnąć tą nitkę. Mamy przeciągnięte. Tu jeszcze sobie musimy ponaciągać co nieco. I będziemy zszywać tą naszą bombkę, chwytając tylko po jednej nitce z każdego elementu. Tutaj bierzemy tą niteczkę nie pod dwie, tylko pod tą tylną, tą dalej. A w drugim elemencie bierzemy tą nitkę bliżej. Te po prostu dwie niteczki ze środka. I zszywamy półsłupkami. Raz, raz. Mamy dwie niteczki i półsłupek. I dalej po dwie nitki i półsłupek. Dzięki temu zrobi nam się taki ładny tutaj wzorek. I zszywamy po dwie niteczki półsłupkami. I gdy dojdziemy tak do powiedzmy 2/3, nawet 3/4 naszego tutaj zszywania, to musimy naszą bombkę wypchać. Tutaj zostawiłam mały otwór i teraz możemy wypchać naszą bańkę. Wypychamy dość mocno. I jak naszą banieczkę wypchamy, to zszywamy ją tutaj do końca. Po dwie niteczki.
Troszkę się na końcu pomęczymy. Myślę, że jeszcze odrobinkę wypełnienia można dołożyć, tak żeby miała ta nasza banieczka ładny kształt. Tak. I już ostatnie nasze przyszycia bądź łączenia. Tu się wbijamy jeszcze w górę i tu oczkiem ścisłym na samym końcu się łączymy. Wyciągamy nitkę i już sama w sobie bańka jest gotowa. Teraz weźmiemy się tutaj za ten uchwycik, można powiedzieć. Robimy magiczne kółko. W naszym magicznym kółeczku 6 półsłupków. Raz, 2, 3, 4, 5 i 6. Zaciskamy nasze kółeczko i teraz musimy wykonać 6 półsłupków, ale musimy się wbić w tylną nitkę. Pierwszy, oj, drugi, trzeci, czwarty, piąty i szósty półsłupek. Teraz wykonujemy 6 półsłupków już normalnie. Pierwszy, Drugi, trzeci, czwarty, piąty, piąty i szósty półsłupek. I teraz już na końcu wykonujemy 3 powtórzenia, czyli jeden półsłupek nad półsłupkiem i 2 w jednym. Półsłupek nad półsłupkiem. Raz, dwa w jednym, półsłupek nad półsłupkiem, 2 w jednym, raz, dwa i półsłupek nad półsłupkiem, 2 w jednym. Oczko ścisłe na sam koniec. Oczko łańcuszka, niteczkę trochę dłuższą ucinamy, bo musimy to doszyć. Plus oprócz tego, że musimy doszyć, to jeszcze musimy zrobić tą pętelkę. A więc tu już mamy gotowe. Bierzemy tą krótszą niteczkę, tą ze środka z początku i wbijamy się tutaj w górę, gdzie kończyliśmy zszywanie. Wbijamy się i po prostu tą nitkę przeciągamy. Teraz bierzemy tą dłuższą naszą niteczkę, i już zwyczajnie przyszywamy to nasze trzymadełko. Musimy w 9 miejscach, tak jak mieliśmy na końcu 9 półsłupków, to w tych właśnie 9 miejscach musimy to chwycić. Tak. I już pozostaje nam na końcu tylko wyszyć tą naszą śnieżynkę. I nasza ozdoba będzie skończona.
Tak, tak. I kochani, żeby zrobić tą pętelkę, to musimy wbić się w bańkę, potem pod spodem w środku przejść tutaj, przebić się do góry. Ustawiamy sobie taką długość pętelki, jaką chcemy i wbijamy się z powrotem w nasz ten element. Przeciągamy nitkę. Tu jeszcze sobie pilnujemy tej długości. Myślę, że taka wystarczy. I w kilku miejscach jeszcze przeszywamy tak, żeby zabezpieczyć tą nitkę. Tak. Potem już tylko przechodzimy w bańkę, wychodzimy gdzieś na środku. Tak samo tą niteczkę też wbijamy w bańkę, chowamy te nitki, ucinamy i bierzemy się za wyszywanie. I tak, nitka dłuższa, potem najwyżej możemy obciąć. Wbijamy się z tyłu w naszej bańce i wychodzimy tak raz, dwa rzędy od tego elementu. Zresztą najprościej będzie, jak będziecie po prostu widzieć, co robię. I przechodzimy równo tutaj w dół. Też jakieś dwa rzędy od zszycia. I tak, tutaj troszkę nitki możemy zostawić, bo potem ją utniemy. I teraz przechodzimy pod kątem 90 stopni i na drugą stronę. To już musicie, kochani, tak wyczuć, w którym momencie się przebijamy. Widzicie, już mamy tutaj krzyżyk. Wyszliśmy z drugiej strony i tutaj krótsze niteczki robimy po prostu po ukosie. I tak, żeby wykonać takie jakby strzałki, to wbijamy się tu.
I tak, wbijamy się tak, że robimy prostą kreseczkę, ale igłą wychodzimy rządek niżej na środku. Widzicie? Tutaj będę się wbijać tu, żeby była prosta kreska, ale igłą wychodzę po środku, rządek niżej, tak, żeby tą niteczkę po prostu przez tą igłę przełożyć. Widzicie? I wychodzi nam taki kształt. W tym samym miejscu się wybijam raz jeszcze i przechodzę dalej na następną tutaj naszą kreskę. I tak samo obejmuję 2-3 słupki, rządek poniżej wychodzę i nitkę przeciągam. W tym samym miejscu się wbijam, przechodzę w następny punkt, rządek niżej, w tym samym miejscu się wbijam i w środku przechodzę na następny punkt, troszkę chyba za nisko. Tak, rządek niżej. Widzicie, nasza śnieżynka jest gotowa. Wychodzimy z drugiej strony. Jeżeli oczywiście macie ochotę, to i z drugiej strony możecie wykonać taką śnieżynkę. To już kwestia tego, jak się komu podoba. Te nitki oczywiście ucinamy, które są zbędne. I nasze ozdoby mamy gotowe. Mam nadzieję, kochani, że podobał Wam się dzisiejszy tutorial. Zachęcam raz jeszcze do subskrypcji i dzwoneczka, wtedy Was nic nie ominie, do łapeczki w górę i do sekcji komentarzy. Dziękuję Wam pięknie, że ze mną jesteście. Wszystkiego dobrego i powodzenia.